Jo.
No, no, dzień dobry, zabij go. Zabij go, zabij go, zabij go.
Nie, nie rób tego, proszę.
Pamiętam. Nie, nie wiem jakby to określić, taki orzech, ale, ale nie do końca.
Brawo! Macie żółtą kartę, prawda?
Dobra, słuchajcie, tutaj musimy sobie teraz życie ułożyć, tutaj będziemy żyć teraz.
U.
Kurwa. Słuchajcie, tutaj, tutaj, tutaj będziemy żyć od teraz.
O kur...
Musimy sobie tu życie ułożyć.
Dobra. Czekaj, trzeba, trzeba kolonię założyć. O kurwa. Nie!
No chodź tu.
Ej, ej, ej.
What the fuck?
Bracie.
Co ty? Ja pierdolę.
Ej, chłopaki, ile razy dziennie sracie?
Trzy i pół.
Trzy i pół.
Trzy i pół?
Wynik.
No ja też tak z trzy i pół.
Ale jak to?
Czasami dojdzie do pięć i pół, ale no. To są wypadki już.
W jakim sensie pół? To ty przerywasz sranie w połowie i wstajesz, czy jak?
No.
No.
I idę grać wesela.
A.
No po prostu wiesz, wiesz, jak już wylatuje, nie, to zaciskasz i wtedy w połowie jest.
Tak wciągasz z powrotem.
Zatrzymujesz się na później.
<laughs> Później.
No dokładnie, dobrze mówisz.
Tak jest.
Ej, ale tak a propos srania, to mieliście tak kiedyś, że poszliście się wysrać i nagle zachciało wam się walić konia?
Tak nie macie cały czas?
Zawsze, oczywiście.
No właśnie.
No nie, no właśnie, tak co jakiś czas za mnie i nie wiem, czy dobrze.
Zawsze. Za każdym razem.
No nie, bo ty wiesz, tak czujesz, że coś masz w dupie, nie? Tak czujesz dobrze.
Tak, tak.
No to już jest dziwne.
Czujesz anal, dokładnie.
Przeżyć to.
Ja w ogóle a propos anala, nie? To, to jest pojebane, że na przykład laski, które mają paznokcie kolorowe, to rozumiesz, czym zostaje tam później.
Ej, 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 czekajcie.
Co?
Pierdolisz.
Skąd
No jak sobie palcówę robią, no to jak mają kolory paznokcie, a może jak ma się paznokcie, to wiesz, sobie nie robią.
Skąd ty to wiesz, też tak robisz?
No, ja mam pizdę i kutas, jestem ladyboyem. Taki, wiesz, double, double, double for you. Two for you.
Tajlandzkie kobiety.
Za dużo się naogląda się pornoli.
No nie, co ty, ja kręcę pornole. Ja kręcę pornole, więc co ty do mnie mówisz?
Dobra, nie pierdol, pokaż siłę.
Paznokcie się robi hybry hybrydowo.
Ja wsadzam sobie paznokcie do, do mikrofali. I co mi teraz odpowiesz?
Też elegancko.
Mam takie czarne, eleganckie, ładne.
Trzeba pieska zagazować.
Paznokcie do mikrofali.
No i na interkomie, na interkomie.
Chodźcie, znajdziemy interkom.
Czy to było kazu?
Czternastka.
Jo.
Żadna.
No, ale potem się odwołało z tego, ale nie ładowałem tam, że...
Nie będę wam robił bitów.
Aha.
A, zmarnował.
Jesteś Sweezy.
Zmarnował, a.
Dobra, petycja o kastracja jeden.
Syna. Dobra, i petycja o kastracja, <laughs> dobrze mówisz, jeden, jed, dwa na pięć.
Dobra, nara, uciekam.
Nie ma ucieczki, wracaj tu.
Pomóż mi.
E, jak?
Goni mnie. Musisz go, musisz go zająć, nie wiem.
Dobra. Ej! Chcesz porozmawiać o Bogu? Leży!
O, ja nie żyję, chłopaki. Adi...
Nie!
Jakby nie ukrywa. O kurwa, spierdalamy dziewczyny. Czekaj, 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 czekaj. Haha.
Jedź na dół, jedź.
Tak, to jest. Tam jest plaga. Może pobawić lepiej. Poczekaj.
Czekaj, co?
Ej, nie strzelaj, co ty robisz? Dobra, mam pomysł, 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 chodź, chodź, chodź. Słuchajcie. O, o, Kolega!
O, kolega! Kolega!
O kurwa!
O kurwa, spierdolamy!
Oj, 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 przebieg przeze mnie. Staruszek.
Myślisz, że dostanę bana za to, co chcę narysować?
Co ty chce... A, a. To czekaj, ty nie rys... Ty nie... Czekaj.
Gdzie?
No i to dokończę.
Dobra, dołącz, Koziej, dołącz to drugie jądro.
Dobra, dobra.
Nie, to jest po prostu krzyk w górę, to jest krzyk w górę.
A, no, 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 no.
Zapierdalam!
Co to było?
Co to było?
Ale pomyślę, co taki ciastek co musi myśleć. On jest kurde po drugiej stronie szyby, a jego, a jego kurwa bliska rodzina, ku, kuzyni są kurwa po drugiej stronie szyby.
Smutne.
Dosłownie, bo dla ciastka kuzyni będą cukierki,
Patrzy się tam, Patrzy się i on tylko jak ktoś tu nawet jakieś M T F-y tu wejdą, nie zabijajmy cię go, weźcie go, zostawcie. Niech patrzy, jak całą rodzinę mu <laughs> zabierają z tej michy, nie?
Oni robią, oni robią kurwa tam naradę.
Jo.
Ale nie ma jak wyjść tam.
No.
Zapierdala!
A komputer
To Jezu.
Współpracuj z rebelią chaosu. Unikaj zagrożeń.
To ostatnie najgorzej nam idzie ostatnio. Zrobię ci lobot... Kurwa! Czekaj, stój! Zrobię ci lobotomię latarką, jak się do mnie zbliżysz. Nie chcesz tego! Nie chcesz tego! Ej! Nie czekaj mnie! Potrzebuję dorosłego faceta! Zostaję molestowany, nie! On mnie dotyka w miejsca intymne, zostawcie mnie! Nie! Kurwa, pomocy!
Luźny ciastek. Ciekawe, czy ciastek jest luźny. Ej, ciastek. Jesteś taki wyluzowany dzisiaj?
Oczywiście.
Luźny ciastek.
Ale nie wiem, kto
Nie, ale jak ciastka zamknęli i go zmusili do patrzenia na swoją bliską rodzinę tam w tych cukierkach, to było coś.
gościu, Ciastek jest taki luźny, że on by się przez te
szpary w miejsca intymne, zostawcie mnie! Nie! Kurwa, pomocy!
Luźny ciastek, ej, zostaw luźnego ciastka.
No właśnie, zostaw
Bo ciastek jest zbyt luźny, żeby go nie lubić.
Jestem tak, jestem tak luźny, że w
Ty jesteś gościu luźny Joe.
Że w szkole, że w szkole powiedziałem, e, ten co jajami dzwoni.
Ale luźny ciastek, to dało ci plus dwadzieścia
Ale luźny ciebie
ja cię Ale luz.
do luźnego ciastka. Ale masz luz, gościu, w szkole.
No.
No, ciastka nic tam gościa nie wkurza, nic go nie obchodzi.
Nie obchodzi mnie nic.
Weź się do niego pruje, on ma to gdzieś, bo on jest luźny ciastek.
Tylko mnie-
Ja się takimi rzeczami nie przejmuję.
Że za niedługo Sp- e, Spider-Man dwa i już czekam i kupiłem sobie już.
Nie przejmuj się, ciastek, nie przejmuj się.
Czekam.
Wszystko będzie dobrze.
Ciastek, będzie dobrze.
Rób to, co robisz najlepiej, czyli bądź luźny, bo jesteś luźny ciastek.
Ty jesteś luźny ciastek. Emotki esy.
Najpierw, najpierw sto sześć się kiwałem, stanąłem, tak, słyszałem sto sześć.
Trochę jak luźny ciastek.
Jak?
Ej, luźny ciastek, ty wiesz co? Powiedz kolegom, żeby też do ciebie mówili luźny ciastek w szkole, wszędzie dosłownie.
O, bongo.
Nie ma go tu.
O, bongo.
Yo, haszysz.
Daj też, daj też, daj też.
Czekaj, czekaj,
Czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz, czekajcie, czekajcie.
No i bardzo dobrze, luźny ciastek.
O całe wyjarasz.
Czy jesteś trochę...
Dobra, weź sobie.
O, czekaj, czekaj.
Masz, masz to?
Chodź, chodź, mam, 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 czekaj, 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 czekaj.
Dobra.
Czekaj.
O, zajebisty towar, trzymaj. Czekaj.
E, tylko żeby się nie rozpał.
Dobra, Niech maszeruje z nami luźny ciastek.
O, dobra.
Wtedy nie będziemy się niczego
Dobra, idziemy. Słuchaj, weźmiemy ten, e, damy pieskowi, może się, wiesz, wysoki zrobi.
Ej, no bez kitu, bez kitu, no.
Dobra, dobra, pa.
Dajesz dyplomację.
Spierdalaj.
Ale go kurwa zrobiliśmy w bambuko.
A, beka typa, beka typa. Dobra, to.
Dobra, haszysz. Gdzie to jest? O kurwa!
Nie, bo tam ktoś wszedł. Może poczekamy przy elewatora po prostu, żeby się zagazował.
To brzmi trochę jak czterdziesty piąty, ale dobra.
Ja pierdolę! Ja patrzę, jeden ząbek z flagą, no to dobra. Zestrzelam. I nagle kurwa z prawej strony kolejne zombiaki. Taki zawał.
Po prostu już mieliśmy sygnalizator, no to patrz, lokalizujemy ciebie na sygnalizator i od razu szybko wszyscy lecą.
Masz na Tinderze lokalizację swoją napisaną, więc wiesz, my cię znajdziemy.
Kurwa, ale zjebałem.
Ej.
Czterech połączonych tylko? Czy się gra zawiesiła? Nie. Eee... Albo internet się wyjebał? Nie. Gra się wyjebała. Cudnie.